Dobry wieczór, zapraszam na mecz jednej ósmej finału Belgia-Francja. Ofensywne po stronie reprezentacji Belgii, Doku. Do środka do De Bruyne. I próba dogrania do Carrasco. Jest Carrasco i mamy bramkę w trzeciej minucie, a więc niesamowicie szybki gol w wykonaniu Belgii. Jest i dwudziestodwuletni Jeremy Doku, De Bruyne, Lukaku, Carrasco, Carrasco! I Jules Koundé powstrzymany chwilowo przez Debasta, ale tylko tymczasowo. Koundé. Mbappé! Mbappé i mamy wyrównanie jeden do jednego w pięćdziesiątej piątej minucie. De Bruyne. Tielemans. Sporo wolnego miejsca w środkowej strefie boiska. Witsel, De Bruyne, Carrasco, De Bruyne! Ani Carrasco, niestrudzony dzisiaj. Tielemans. Debast. Debast do Opendy! I wprowadził piłkę do gry De Bruyne. Carrasco! Carrasco! Był w stanie przyjąć tę piłkę albo uderzyć bezpośrednio, to moglibyśmy mieć naprawdę sytuację sam na sam. Debast. Do Opendy. Louis Openda nie wykorzystał tego. W niesamowitym napięciu podchodzi powoli Louis Openda, aby za chwilę wykonywać pierwszą jedenastkę. O, widzimy ten pojedynek wzrokowy. Zmierzyli się wzrokiem Maignan i Openda. Louis Openda po ziemi. jeden zero. Czas na Francję. Olivier Giroud. Giroud! Było blisko, aby obronił Ken Castells, ale nie udało się. A co pokaże Yannick Carrasco? Czyli tym razem trafi? Podobnie jak w spotkaniu Carrasco nie trafił i to jest jęk zawodu kibiców. Ten, który pozwolił zagrać w rzutach karnych Belgii, może teraz krążyć swoją reprezentację. Kylian Mbappé. Mbappé pewny strzał. dwa jeden dla Francji. I wygląda na to, że Francja przybliża się już do spotkania w ćwierćfinale z Serbią. Thomas Meunier. Meunier. Jest bramka. A co pokaże Ousmane Dembele? Próbuje go zdekoncentrować. Ken Castells. Dembele wybronił to Castells. Belgia wciąż w grze. A więc będziemy mieli jeszcze kolejną serię karnych. De Bruyne. I niespodziewana sytuacja. Kevin De Bruyne nie trafia. Znakomity instynkt. Świetnie wyczuł go Mike Maignan. A co teraz pokaże Zaïre-Emery?
I teraz strzał być albo nie być dla Belgii. Onana. Musi to trafić, aby Belgia miała jeszcze jakiekolwiek szanse. Amadou Onana! trzy trzy. No i teraz czas na decydujące uderzenie Francuzów. Skoncentrowany Ken Castells. Będzie uderzał Camavinga. Camavinga w środek i Francja w ćwierćfinale. Było ciężko, wydawało się, że to Belgia zdominuje to spotkanie, ale Francuzi przetrzymali ten napór rywali. Mimo że nie byli stroną dominującą w meczu, to byli w stanie zwyciężyć w karnych.